Samochody, samoloty, statki. Wszystkie te maszyny składają się z tysięcy części i żadna z nich nie może zawieść, a materiały, z których są zrobione, to istny kosmos i dzisiaj właśnie będziemy poruszali się w świecie kompozytów. Robert Elgendi, witam i zapraszam na program Era Wynalazków.
Czy w przyszłości będziemy poruszać się pojazdami, których części będą się zużywały i psuły wolniej? To możliwe. W programie odwiedzimy laboratorium, w którym opracowuje się nowoczesne kompozyty metalowo-ceramiczne. Zobaczymy również, jakim próbom poddaje się kompozyty węglowe stosowane w przemyśle lotniczym. A na koniec polski bezpilotowy śmigłowiec, robot do zadań specjalnych. A teraz dobra informacja dla wszystkich zmotoryzowanych. W Instytucie Podstawowych Problemów Techniki P A N trwają prace badawcze, których celem jest wdrożenie do produkcji nowoczesnych materiałów, kompozytów ceramiczno-metalowych.
Kompozyty ceramiczno-metalowe są to materiały, które stosuje się w temperaturach, wysokich temperaturach, przy działaniu wysokiego ciśnienia, w agresywnym środowisku.
Tłoki, cylindry czy tarcze hamulcowe pracują w takim właśnie agresywnym środowisku. Odpowiednio dobrany skład kompozytu, z którego je wykonamy, może znacznie zwiększyć ich żywotność. W laboratorium łączy się ceramikę z metalem. Dwa materiały o zupełnie odmiennych właściwościach i różnym przeznaczeniu.
Ceramika jest odporna na wysokie temperatury, na zużycie ścierne, metal przenosi obciążenia, natomiast nie jest tak odporny jak ceramika w wysokich temperaturach. Kombinacja tych dwóch tworzyw powoduje, że otrzymujemy materiał o e, niespotykanych właściwościach.
Jednak ustalenie składu kompozytu to dopiero początek. Kilkuetapowy proces jego powstawania rozpoczyna się w młynku.
Proces mielenia zaczynam od wsypania e, mielników. Następnie wsypuję proszek, który będzie e, spiekany i możemy już za momencik przystąpić do procesu mielenia proszku.
Młynek pracuje na pełnych obrotach. Mieszanka, z której powstanie kompozyt, musi być odpowiednio rozdrobniona. Teraz jeszcze tylko przesiać, zważyć i można przygotować próbkę do spiekania w formie.
Wsypujemy proszek do formy i zamykamy drugim stemplem.
I do prasy.
Przygotowaną formę wraz z stemplami montujemy w prasie. Podnoś powoli do góry. Delikatnie, jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę. Jeszcze, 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 jeszcze. Spokojnie podnoś.
Teraz rozpoczynamy proces spiekania. Próbka będzie spiekana pod wysokimi temperaturami oraz bardzo wysokim ciśnieniem. Czas spiekania będzie wynosił nawet do dziesięciu godzin.
Gotowy kompozyt trzeba jeszcze dokładnie przetestować. W Instytucie Transportu Samochodowego element kompozytowy dostanie niezły wycisk. Połączenie ceramiki z metalem to jednak nie tylko większa odporność kompozytów na temperaturę, ciśnienie czy tarcie.
Wszystkie te materiały są lżejsze od, powiedzmy, od materiałów metalicznych, gdyż zawierają w sobie składnik ceramiczny. Ceramika jest po prostu materiałem lekkim.
Dzięki zastosowaniu takich materiałów możliwe będzie to, do czego się dąży w przemyśle samochodowym czy lotniczym – odciążenie konstrukcji. Lekki samolot pasażerski? Czemu nie? Kluczem do sukcesu mogą okazać się tu inne kompozyty – węglowe, których tajniki zgłębiają naukowcy z Instytutu Lotnictwa.
Polski przemysł oczekuje transformacja z, z technologii metalowych na kompozytowe. To jest w gruncie rzeczy przyszłość lotnictwa w tej chwili.
Nie ma wątpliwości co do konieczności zastępowania kompozytami węglowymi o wiele cięższych konstrukcji metalowych. W pracowni kompozytów inżynierowie analizują odporność tych nowoczesnych materiałów na uszkodzenia powstałe w procesie produkcji lub w eksploatacji. Kompozyty węglowe są mniej odporne na uszkodzenia niż metal.
To jest wada kompozytów, którą przez odpowiednie metody analizy, zabezpieczania możemy usuwać.
Nawet niewielka i niewidoczna gołym okiem wada warstw kompozytu może spowodować uszkodzenia całej konstrukcji, a w rezultacie spadek jej wytrzymałości. Dlatego ważne jest, aby odpowiednio wcześnie takie uszkodzenia wykrywać. Wykrywać na przykład za pomocą ultradźwięków.
Na tym stanowisku badamy materiały głównie kompozytowe w postaci płyt, próbek do badań zmęczeniowych. Wykrywamy wady typu porowatość, delaminacja, wtrącenia, uszkodzenia powierzchni na skutek upadku narzędzia.
Inżynierowie badają też takie próbki, które sami uszkadzają.
W tej próbce jest wklejona sztuczna delaminacja, czyli uszkodzenie, bardzo popularne w kompozytach.
Uszkodzone przez naukowców próbki są poddane testom, których celem jest określenie zagrożeń, jakie dana wada może stanowić dla całej konstrukcji.
Aktualnie prowadzony jest test zmęczeniowy takiej próbki na maszynie wytrzymałościowej. Próbka jest otwierana i zamykana cyklicznie, a wada rośnie. Dzięki aparatowi możemy zmierzyć tą wadę, zbadać ją, jak ona postępuje w czasie.
Wszystko to służy opracowaniu nowoczesnych metod analizy odporności materiałów kompozytowych.
Chcemy dać konstruktorom narzędzie, które pozwoli im dopuścić do, do lotu konstrukcje kompozytowe i certyfikować je według przepisów światowych.
Dzięki nowoczesnym kompozytom nasze pojazdy są szybsze, lżejsze, bezpieczniejsze, ale przede wszystkim mogą być także tańsze w eksploatacji. Pytanie tylko, czy na rynku jest miejsce na tego typu rozwiązania.
Postęp technologiczny to jeden z trzech elementów najważniejszych w rozwoju gospodarczym, poza pracą i poza kapitałem. A na tego typu innowacje, no, które będą służyły rozwoju, rozwojowi gospodarczemu, jak najbardziej jest miejsce. Myślę, że nie tylko w Polsce, ale na całym świecie.
Ale tego typu technologie powodują, że samochody na przykład będą mniej awaryjne. Czy to się opłaci na przykład koncernom samochodowym?
Z pewnością na początku będzie swego rodzaju opór materii, który będzie sprawiał, że tego typu innowacje będą wprowadzane trochę wolniej, ale myślę, że to tylko kwestia czasu, kiedy koncerny motoryzacyjne zobaczą, że po kryzysie kilkanaście milionów Amerykanów już teraz chce wymienić samochód na nowy, a do tego dochodzi kilkaset milionów obywateli Chin i Indii, którzy marzą o tym, aby faktycznie kupić jakiś samochód, a więc śmiało można powiedzieć, że da się na tym zrobić duży biznes, jeżeli tylko ten samochód będzie niezawodny.
Czy polskie kompozyty są w stanie zaistnieć na rynkach światowych?
Jestem przekonany, że jak najbardziej tak. Jeżeli spojrzymy na już wynalazki, które zdobyły uznanie w Polsce i na świecie, to śmiało można powiedzieć, że te polskie kompozyty będą sprawdzały się nie tylko na polskich dziurawych drogach, ale również na drogach całego świata.
Nauka zmienia świat i choć to wyświechtany zwrot, to jednak prawdziwy i ma swoje odbicie także w gospodarce. To na koniec jeszcze jeden taki przykład. Bezzałogowy polski śmigłowiec. Jeszcze wiele lat temu sytuacja nie do uwierzenia, a dzisiaj proszę bardzo.
Dziś w Instytucie Lotnictwa dzięki wsparciu Narodowego Centrum Badań i Rozwoju powstaje latający robot do zadań specjalnych, zaprojektowany głównie z myślą o wojsku, a zastosowane w nim rozwiązania czynią go bezkonkurencyjnym.
Przede wszystkim jest jednym z mniejszych, jeżeli mówimy o dużych śmigłowcach. To jest śmigłowiec, którego masa będzie, będzie około tysiąca kilogramów, z czego udźwig docelowo ma być około trzystu kilogramów.
A to znaczy, że do żołnierzy będących w ciężkiej sytuacji na froncie, polski dron będzie mógł dostarczyć dużą ilość amunicji, lekarstw czy zapasów, bez ryzykowania życia pilota.
Jest to całkowicie urządzenie bezpilotowe, które będzie w stanie zrealizować docelowo misję założoną przez i zaprogramowaną w systemie elektronicznego sterowania.
Śmigłowiec wystarczy więc odpowiednio zaprogramować, wprowadzić wszystkie konieczne dane i można startować. Nad jego lotem też prawie nie trzeba czuwać.
Do samej obsługi wystarczą dwie osoby, jedna do kontroli parametrów silnika, druga do kontroli parametrów lotu. W zupełności to wystarcza, żeby przeprowadzić misję.
A elektronika jest tak zaawansowana, że nawet po zerwaniu łączności z obsługą naziemną, maszyna przejdzie w tryb autonomiczny i sama powróci do bazy. Wszystko brzmi jak fragment filmu science fiction, ale to już rzeczywistość. Śmigłowiec cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem za granicą, bo jego możliwości są praktycznie nieograniczone.
Jest pewna uniwersalność, jeśli chodzi o użycie.
I ta uniwersalność dotyczy wyposażenia maszyny.
Dron ma wspierać żołnierzy w strefach walk, a dla służb cywilnych być narzędziem do prowadzenia prac badawczych, obserwacyjnych czy akcji ratowniczych. Systemy podwieszeń dają możliwość wyposażenia maszyny w to, czego wymaga dane zadanie. Maszyna ma być dostosowana do indywidualnych potrzeb zamawiającego.
W planach mamy budowę następnych egzemplarzy i przygotowania całe, całego typu szeregu tego typu śmigłowców.
Pozostaje nam życzyć powodzenia naukowcom z Instytutu Lotnictwa. Tym bardziej, że śmigłowiec ma mieć bardzo atrakcyjną cenę.
Śmigłowiec może i może być bezzałogowy, ale nasz program na pewno nie. Dziękuję Państwu w imieniu całego zespołu za dzisiaj i zapraszam na kolejny odcinek już za tydzień. Do zobaczenia.
Projekt współfinansowany ze środków Narodowego Centrum Badań i Rozwoju w ramach programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka.